Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims cztery Top Model. No i dzisiaj kolejny odcinek eliminacyjny. Yy, po prostu tak szybko ten czas mija. Yy, mam wrażenie, po prostu jakbym dopiero zaczynała tą serię, a teraz już zostaną nam tylko trzy dziewczyny. Yy, no i powiem wam szczerze, że bardzo nie chcę jej kończyć, ponieważ no, jest to moja pierwsza seria i jakoś tak mam do niej wielki sentyment i <laughs> będę płakać normalnie, jak, jak y, będzie się kończyć, jak już poznamy zwycięstwo. No ale nic, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Ym, no i po tym krótkim wstępie tutaj może zacznę coś działać, bo dzisiaj wydaje mi się, że mamy bardzo, bardzo fajne wyzwanie, znaczy sesję zdjęciową z y, tutaj z naszą Moniką. Ym, ale to zaraz powiem wam, jak ona będzie przebiegać dokładnie. Ym, I po co właściwie Monika tu przyjechała? Bo ona tutaj ma, ma zadanie, yy, wbrew pozorom. Wy tu myśleliście, że ona tylko tak jest dla towarzystwa, żeby, nie wiem co, ładnie wyglądać, a tu nie! Ona, ona ma tajne zadanie. No. Yy, no i co? Kto tu jeszcze śpi? A, pani Jadwiga to pani Jadwiga może, bo ona w nocy gotowała dla naszych uczestniczek śniadanko. Ym, kto jeszcze coś potrzebuje zjeść? Nikt? O, ty idź siku. Ty byś jeszcze zjadła. A nie, ty jesz. Dobra, to wspaniale. Yy, a ty, ty też możesz pójść siku. Kto tu coś jeszcze? A ty też idź siku, jak już zjadłaś. A, i ty jeszcze jesteś głodna, ale ty, ty sobie już wzięłaś porcję, to cudownie. Ym, no i co? Zaraz będziemy ogarniać sesję. O, właśnie, żebym nie zapomniała. Musimy zmienić tło, bo pewnie w... nie wpadłabym na to i no, modelki y, miałyby zdjęcia na, na, na tym fajnym, ładnym drzewu. To znaczy, ono jest ładne, tylko nam to do tematu sesji za bardzo nie pasuje. Więc zmienimy sobie... Właśnie się zastanawiam, czy na szarość, czy na biel. Mm-mm. No nie wiem. Dobra, niech będzie biel. Yy... A tymczasem może przebierzemy już yy, nasze dziewczyny w stroje. Czekaj, gdzie jest Anastazja? A, ona tu sobie w piżamach jeszcze siedzi. A ty nie miałaś iść siku przypadkiem, czy to nie ty? No to ty idź siku. Yy... No, gdzie ty lecisz? Stój, stój, stój.
Ty coś tu trzymasz? Aha, dobra, coś, jakiś bóg. Dobra. <laughs> Zabawnie to wygląda, nie? E, no, dobra, to ty się przebierz y, tutaj w strój do sesji. Y, Cassandra y, również. Y, gdzie to było? Tu mamy Regina. No, y, trochę ją zastaliśmy w takiej dosyć prywatnej czynności i to tak, no, ale nieważne, nieważne, to ty, ty sobie nie przeszkadzaj, <laughs> tam sikaj dalej. E, no, to był ten, tak. E, jeszcze Anastazja. E, to i jeszcze Monika, ponieważ y, każda dziewczyna będzie miała zdjęcie z, tutaj z naszą super sławną, y, ekskluzywną modelką. Y, no i dla niej też przygotowałam strój. Y, załóżmy, że jest tutaj. No, to wy się przebierzcie tam spokojnie. Tak? Dobra. Y, I zaraz wam pokażę, jak będziemy robić zdjęcia. Yy, Cecylia, czy ty czegoś chcesz? Nie, no dobra, w sumie... W sumie chyba możemy już zaczynać, nie? Sesję. Chyba nic nie stoi nam na przeszkodzie. Dobra, więc yy, podejdź sobie tutaj. No, lataj, lataj. W sumie byś siku poszła. No to jeszcze zrób sobie siku. Aha, dobra, myślałam, że tu podejdziesz, że tu jest pani Jadwiga. No to... <laughs> To niepotrzebnie ją tu ściągałam. No ale nic. Yy, od razu zrobimy zdjęcie. I zrób zdjęcie grupo- grupowe dorosłych. Na pierwszy ogień idzie Anastazja i Monika. Yy, no, latajcie, latajcie. Yy, ciekawa jestem, jak zapozują, jak sobie Anastazja poradzi, no to bo, bo to jest wielki stres pozować z kimś tak znanym i cenionym i no już tutaj Monika robi wielką karierę, a Anastazja jest dopiero początkującą modelką. No więc i to jeszcze na pierwszy ogień. Y, też nie do końca jest pewna siebie. Ale tutaj fajnie sobie poradziła. Znaczy oczywiście Monika zapozowała lepiej. No to jest trochę głupkowana, głupkowata mina. No ale... Ale fajnie. Ja lubię to zdjęcie. Takie... No... Jak kumpelki wyszły. <laughs> więc, więc fajnie. No i robimy.
Dobra, kogo my tu mamy kolejnego? Yy, nie, nie, nie światło. Gdzie, co ja w ogóle klikam? Yy, zrób zdjęcie grupowe. Yy, tutaj Wiesia i Monika. No, zapraszamy cię, Wiesiu. Lecisz? No, dajesz, dajesz. No, chodź tutaj. Na dół. Tutaj, nie. Chodź tu. No, dajesz, dajesz. Yy, a ty co? Czekaj, jeszcze raz jej to klikniemy. Może zatrybi wtedy. Yy, Monika, Wiesia. No. Dobra, udało się. Wspaniale. Yy, o, proszę. Cóż za poza. Mm, tutaj nie wiem, czy to jest korzystne zdjęcie dla Wiesławy, bo wyszło strasznie staro <laughs> w ogóle. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale wydaje mi się, że strasznie jakoś, nie wiem, wygląda, jakby była już dorosłą, a... Chociaż może mi się tak tylko wydaje. W sumie ocencie i napiszcie mi w komentarzach, jak to tam z waszej perspektywy wygląda. I się zastanawiam nad kadrem. Może taki. Co wy na to? Dobra, chyba będzie dobrze. No i co robimy? Nie jestem przekonana do tego zdjęcia. No ale nic, tak się ustawiły. Yy, nie można narzekać, nie można powtarzać zdjęć. To, to ma być wybór dziewczyn. Nie, gdzie ty lecisz? Ty masz tutaj pracę, robisz zdjęcia. Yy, Monika i Kasandra. Yy, no, dobra. Yy, w ogóle <laughs> w piżamie. To po prostu mega profesjonalny fotograf, też mi się tak wydaje. Yy, o, proszę! Tutaj jak przyjaciółki zapozowały, to taka ta ręka. Nie no, fajnie. Ta, ta poza mi się podoba. I tutaj bardzo fajnie e, Kasandra wyszła. E, jeszcze obie są ciemnoskóre. No fajnie, fajnie to wygląda. Nie, nie wiem w sumie jaki kadr. O, może taki... O! Dobry, nie? Tylko tutaj trochę mamy tu ten, ten dół pusty, no ale niech będzie taki. Yy, I robimy. Albo czekajcie trochę, niech będzie. O, właśnie. Niech będzie tak. Yy, I tak. Dobra. I została nam ostatnia dziewczyna. Ty się... Nie. Ty się usuń tutaj, podejdź. Yy, No, a Wiesiu, czy mogłabyś zejść z naszej tutaj, yy, z naszego studia? Albo w ogóle się usunąć. I dobra, ostatnia jest Regina. Ym, dobra, czy Regina do nas idzie? Regina jest nie swoja. Aha, dobra. Yy, I musimy zapłacić rachunki. To od razu, żebym o tym nie zapomniała, to pani Jadwiga zrobi. Yy, gdzie ona jest? Yy, opłać. Yy, a ty, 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 ty. Nie, nie, nie. Ty musisz jeszcze jedno zdjęcie zrobić. Yy, by, by, by. Monika i Regina. No i lecisz. Dobra, ty jesteś. Idą, dobra, wspaniale. Yy, no i kolejna taka sama poza. No tutaj widać, że Regina się zainspirowała koleżanką. No to może jakoś inaczej skadrujemy, żeby nie powtarzać. Mm. To może je całe obejmiemy. Albo tak do kolan. O, może coś takiego. Dobra, niech tak będzie. Yy, I robimy. Okej, to dziewczyny już mają na dzisiaj wolne. Monika też. Monika w ogóle już naszej tutaj sławnej modelki nie będzie w przyszłym odcinku. Ona już znika. Już swoją robotę wykonała. Yy, no i, no i co? Yy, my sobie rozwiesimy zdjęcia. Yy, tutaj, a to jest jeszcze i kogo? A, i Cassandra. Yy, tak, wszystko mamy, wszystko. Yy, teraz to sobie sprzedamy. A ty... Dobra, już myślałam, że się nie sprzedało. Yy, ty zrób kopię tych zdjęć. No, dobra. No, gdzie ty jesteś? O, wspaniale, udało ci się. Yy, yy, dobra, mamy, mamy. I co? Myślę, że pojedziemy do sklepu yy, sprzedać yy, zdjęcia i zobaczymy, która dziewczyna odpadnie w tym odcinku. Yy, no, yy, dobra. To nie przedłużając, yy, ja to sobie ogarniam. To, znaczy, czekajcie, czy ona ma... Dobra, pojedzie z tą Moniką. Niech będzie. Yy, No. To my się widzimy na miejscu. Okej, dobra, to już tutaj ym, dziewczyny są na miejscu. Y, ja jeszcze przebiorę Monikę, żeby tutaj nie paradowała tak w tym samym gorsecie. Y, tutaj, o, sobie się przebierz. A może zmienimy jej strój na wizytowy, żeby tutaj wprowadzić jakąś y, zmianę, bo nie może łazić codziennie w tym samym stroju. O, tak wygląda jej strój wizytowy. Proszę bardzo, możecie podziwiać. No, dobra. Yy, już lecimy z... Aha. Dobra, skleroza oczywiście. Już myślałam, że rozwiesiłam te zdjęcia, ale nie, oczywiście nie pomyślałam, żeby zrobić to poza y, nagraniem. Yy, no, dobra. To teraz to rozwiesimy. I oczywiście jeszcze ramki pododajemy. I na sprzedaż. No. Dobra, mamy, mamy. Yy, I otwieramy sklep. I poczekamy na pierwszych jurorów, którzy ocenią zdjęcia dziewczyn. Tutaj jeszcze wam pokażę, jak one wyszły. Które wam się najbardziej podoba? No bo, znaczy, mi chyba... Mi chyba te, mi chyba Cassandry. Powiem wam szczerze. No, to jest jakieś takie fajne. Yy... Wydaje mi się, że Cassandra najlepiej zapasowała. No dobra, ale to tylko moje zdanie i moje zdanie się tu w ogóle, w ogóle nie liczy, yy, bo nie chcę faworyzować żadnej z dziewczyn i to ma być wszystko sprawa przy przypadku. Yy, no dobra, tutaj mamy już klientów, a tu... O! Proszę państwa, patrzcie! Kto nas odwiedził? Tobiasz! O ja, jak miło. To oczywiście jakby ktoś nie oglądał, to to jest mój niewolnik z serii Amazon Challenge. Jak nie widzieliście tej serii, to, to bardzo was zapraszam, bo teraz no się skończy Top Model i będzie trzeba coś oglądać, a no seria Amazonek jest no powiedzmy takim zamiennikiem. Podejrzewam, chociaż podejrzewam, że coś wejdzie za Top Model. Coś na takiej samej zasadzie, ale nie Top Model Man, nie Top Model jakiś kid, senior, czy w ogóle pies, kot, lampa, yy, tylko yy, też na, coś na zasadzie tego, że poszczególne kandydatki, czy po prostu ktoś będzie odpadał. O, dobra, wysłowiłam się, zrozumieliście? Mam nadzieję, że tak, bo ja czasami mam y, milion myśli na sekundę i włącza mi się słowotok i <laughs> trudno mi zrozumieć, no ale mam nadzieję, że wam się udało. No, dobra. To tutaj y, nasz niewolnik przyszedł y, W sumie właściwie dlaczego Rewa go wypuściła? Nie mam pojęcia, ponieważ nie powinien się panoszyć po, po ulicach yy, miasta, no ale nic. Yy, nie, niech już będzie. To może go zaprosimy, co? Do tego, yy, żeby kupił coś u nas. Nie, no, nie, dobra, nie będziemy go męczyć. Yy, tego weźmiemy na cel. A Monika ogarnie tą laskę. Yy, powitaj. Dobra. Yy, dlaczego wy jesteście znudzone? Nie. Dobra. Już wam się zmieniły te nastrojeniki cudownie, bo by miały problem z... Yy, nie, znowu zepsułam! Jezu! Tu! O, proszę. Wiś. Yy... Dobra, nie chciałaś gadać z gościem, to pogadaj z gościową. Yy... Tutaj... No, gdzie ty znowu jesteś? No, weź kogoś pozachęcaj. Żeby to nam całego dnia nie trwało. O, o, ty będziesz coś chciała kupić. Cudownie. To weź jeszcze odpowiedz jej na, na jakieś pytania. Czy... Ej, czy wy to widzieliście? Ona przeszła... Lol? <laughs> Czy ona przeszła przez kanapy? Będę musiała to ogarnąć na nagraniu. Yy, dobra. Yy, ty wybrałaś zdjęcie Reginy, tak? To ty weź się podlicz. Yy, dobra, yy, a ty wybrałaś Anastazji. To ty podlicz tutaj naszego, jak on ma? Mikołaja. Dobra, wspaniale. To ja zapisuję, żeby tu się nie zamotać, że Regina dostaje cztery punkty, a Anastazja trzy punkty. Dobra. Wspaniale. I teraz y, po prostu rozstrzygający głos. Więc y, ciekawe, kogo tutaj y, wybiorą jurorzy. Y, I mam nadzieję, że nie będę musiała robić dogrywki. <laughs> Naprawdę, mam wielką nadzieję. Y, Aha, dobra. Jeszcze ty wybrałaś zdjęcie. Ty byłaś pierwsza. Aurelia, nie? Dobra, to ją podlicz. I ona wybrała zdjęcie Kasandry. Ty podliczysz tak tylko dla formalności tą Klarę, ona chyba ma. Nie, Sofia. O, to jest córka!
Bjergsenów. To ona już nie jest nastolatką? Nie. Jest już doro... Jak to szybko rośnie wszystko. I pamiętam, była takim małym szkrabem. No cóż. Dzieci. E, dobra, to która... Tak, to Kassandra dostaje dwa punkty, a Wiesia jeden. I tutaj zaraz podliczę i ogarn- podliczę wszystko i ogarniemy, kto odpada. E, tylko czekajcie, zamkniemy ten sklep. E, I to tu wszystko to pousuwamy. E, dobra. E, czekajcie, szybko podliczę punkty. E, p, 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 p. E, jejku. Dobra, już myślałam, że, że nie umiem liczyć. E, dobra, wspaniale. E, ja już wiem, która dziewczyna opuści nasz program i nie zobaczymy jej w kolejnym odcinku. E, I zaraz wam to powiem. Tutaj tylko nam psuje kadr trochę Cecylia. To wy już sobie wróćcie do domu. Znaczy wracajcie. E, a ja wam wszystko zaraz wyjaśnię. I no po prostu ogłoszę wyniki. O, tak żeby ładnie to nazwać. To dziewczyną, która opuszcza program w tym odcinku, jest Anastazja. Niestety w tym tygodniu poradziła sobie najsłabiej i musi wrócić do domu. No szkoda trochę, bo no nie ukrywam, że była ja moją faworytką. Niestety. Ale no, no nic, tak zdecydowało szanowne jury. I no najwyraźniej nie było jej to pisane. No, ale nic. Życie toczy się dalej i zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że... Znaczy, bo w sumie już jesteśmy na półmetku. Już połowa dziewczyn odpadła. I teraz będzie to po prostu leciało tak szybko, że no ja nie mogę. Więc dobra, żeby nie przedłużać, kończę dzisiejszy odcinek. Wy łapkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze. No, a ja się żegnam i do następnego. Cześć!